Jest duża szansa, że free match na Lux będzie. O Lux, nigdy nie miałem na nią grać. No co ty mówisz? Jak Lux to jest jedna z prostszych postaci do grania potencjalnie. Chociaż y, to wszystko się okaże. Dobra, ale ona pieniędzy zarobiła. Każdemu walnęła po osiemdziesiąt plus osiem, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa golda plus pięć. Jezus, kto to tak jedzie, że mi się cała chałupa trzęsie, ty. O co tu chodzi? O, ktoś ma wydech, ty. Podłoga mi się trzęsie, czaicie? Chłop ma taką... Chłop ma taki wydech w samochodzie, że mi się podłoga w domu trzęsie. <laughs> Haha, to Dyrianek z piwerkiem jedzie. Dawaj, bez kitu. Dobra. Dobra, moi drodzy, gramy na Lux. Gramy na Lux. Jest jeden z, do, z prostszych matchupów, bo e, tak naprawdę trzeba wybejtować jej Q i przeskoczyć go Shumpo i właściwie jest po zawodach, w szczególności gramy pod Conquerora. No ale zobaczymy, bo tak ja nie lubię obiecywać, a później wychodzi jak zawsze. Dobra, Dyrian, nie ma problemu. Wszystkiego dobrego. Dobra. Oj, kurde, bo sobie w Q nie dodałem. No dobra. Także na razie ten, na razie czekamy na, na poziom drugi. I zobaczymy, co, co z tego dalej wyjdzie. No ona ma E i będzie mnie tutaj połkowała intensywnie. Ona ma first strike'a. Eee, zależy mi tutaj na drugim poziomie. Szybko. Ale... Śpię chyba? Nie, nie śpię. Um, parę autosów nietrafionych. Dobra, zrekaluję zawczasu i wrócimy tapekiem chyba na linię, mimo wszystko. Na Lux nie lepsze elektro? Raczej nie, ale zobaczymy generalnie. Mm. No dobrze. Tepniemy się, no dobra, tepnę się z powrotem. Sporo ten tepek jest dosyć słaby tutaj, bo dostaniemy darmowego połka, ale unikniemy go. Mm, bo nie chciałbym dużo expa stracić. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Chciałbym wbić trzeci. Na trzecim będzie dużo, dużo prościej ją potencjalnie ograć, ale zobaczymy. No, myślałem, że jeszcze uda mi się ją tam podgryźć. Widzę, że Michaela biją. Spróbuję. Mm, no fuckens. Nie wiem, no dobra, idę, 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 Michael. Chciałem tą Lux złapać.
Uh! Na dwóch sztyletach? Ty, a czemu mi się... Co z moim E się stało? Aha, ja go dwa razy użyłem. Eee, no dobra, mamy to. Mamy to, przepchnę to. Fedi słucha się pingów? Słuchałem się. Słuchałem się, Michael. Po... Wszystko pod kontrolą było. No nie, gdzie, co z tym... <laughs> Jezus, ale to szumpo było krzywe. Ej, proszę wytłumaczyć wszystkie umiejętności Katariny, szczególnie, szczególnie to jak teraz to ostrze, to odsyłam cię do mojego filmiku ee, z poradnikiem do Katariny. Jak rzucać sztylety i jak trenować combo. Tam jest wszystko opisane od A do Z, mój drogi. Także tam e, możesz wszystko sobie zobaczyć. Tutaj odnośnik. <laughs> Nie no, nie ma odnośnika, ale ten, ale no tam jest wszystko, stary. Bo za dużo się zejdzie. To jest dosyć zawiłe, generalnie.
Only fools hesitate.
Mm. Dobra, damy tak. Nashor czy Bork na pierwszy? Yy, Boczka pierwszego będziemy składać. A dalej zobaczymy. Mamy Reda, a jak dobrze wiecie, Katarina z Redem to jest maszynka do zabijania, tylko zobaczymy, czy będzie szansa podejść oponenta. Czy masz Q pod T? To jest zagadka na tym streamie od zawsze. Zawsze dla najbardziej wtajemniczonych. Kurde, nie widzę tych pingów od Michaela, nie wiem. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Dobra, ciach, ciach i zaraz, zaraz wam zademonstruję. Oj, albo nie zademonstruję. Bardzo mi zależy, żeby jeszcze podejść, póki mam reda, ale chyba nic się z tego nie uda. Powinno się udać. O właśnie, to jest to, widzicie? Prosta sprawa. W momencie, kiedy e, Lux rzuca Q, po prostu szum poprzez to dajecie i jest po prostu klasa sama w sobie. Dobra. Jaka szansa? Szansa na szympansa, no prosta sprawa. Witam Hel Hefalumpa. A czy ty mnie przezywasz w tym momencie? O co chodzi? Ja nie rozumiem. <laughs> Dobra, ciach. Jak ty szum poklikałeś szybciej niż ona Q kliknęła? No ogólnie tak, ale jakby, bo to jest prosta sprawa, bo w momencie, kiedy ona będzie chciała to kliknąć, to ona się zatrzyma na ułamek sekundy, wtedy jesteś w stanie szum podać. I to, i to trzeba zrobić za nią, a nie przed nią, nie? Zamówiłeś mi pizzę do domu, będzie za godzinę, gituwa. To se zjem na kolację.
Nie odnośnikom nie chcę się dodawać. Bez kitu, może ja powinienem przypiąć na streamie e, najważniejsze filmy, które są na moim kanale. Będę tam odsyłał. Cześć, Nikolix. Dobra, idę do Michaela w takim razie gdzieś tutaj, żeby on sobie mógł podróżować. O, bo jest ten, jest niedźwiedź. O kurde, ten co z ghostem się podniecił. No dobra, zmykamy, bo jest jakiś... Śpie chyba, co?
No going back.
<laughs> Dobra, dawaj, Michael. Ajajaj! Myślałem, że mam R-kę, mogłem dać Ignite'a. Dobra, bo... <laughs> dobre było. Siema, Rexon. Rexon, przepraszam.
Only
Dobra, mogliśmy ich sfragować. No tam nie wyszło, szkoda. Niewiele zabrakło, ale to nic. I tak fajna próba była moim zdaniem. Szkoda, że Morle wziął fraga. Ta, co spuszowała mnie szybko. Mm, tak, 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 Tobiasz. Myślę, że jak najbardziej. Możesz na żółtym też, nie ma żadnego problemu. Bezpieczniej będziesz miał. Dobra. Mm, mm, mm. Fala jest dosyć daleko, możemy spróbować na bota się przejść. Niby mamy ten Relentless Hunter, ale może to buty trójki trzeba nosić. O, niedźwiedź jest, ty, niedźwiedź! Ej, niedźwiedź! Wow. O kurde, ty, chłop jakiego kombosa dał. Dobra. I co z tym? Siema Pero, siema Front Red. A co z tą... O, tu jest. Czy Lux nam zabrała, tak bez beki? Patera. <laughs> Chłop się flashnął! What the fuck? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, oj. Oj, no nie, jeszcze bym zawrócił. No nie, no nie. O, ten co go wciągnął. Oj, oj, oj. No dobra, blisko, <laughs> blisko było. Dobrze.
Dratwo won zajęte.
Keep friends close.
Może jest leworęczny? Kto jest leworęczny? O co tu chodzi? A, ty, ale co to za różnica, czy leworęczny, czy nie? Niczym tak robisz, ale co robię? Dzięki, Vortez, za suba, żółwik dla ciebie. Oj, Dyka, Dykta Gaming, dzięki panowie, żółwik dla was. Siapicz. Czy ja mam czego tu szukać? Przecież on zabija go na R-kę. Ha, nie zabija. What? Yy, tak, mam myszkę w lewej ręce. Jestem leworęczny jak coś. Tutaj podnoszę lewą. I tutaj mychę mam.
I like
A prawą klikam klawisze. Nie no, prawdziwy leworęczny gracz nic nie podmienia. Gra tak, jak go, jak go natura wychowała. Jak byłem mały, to nikt nie pomyślał, żeby przekładać rzeczy. Po prostu siadałem i, i tłukłem tak jak, tak jak trzeba było. I tak już zostało. Dobra, spróbuję jeszcze przepchnąć jedną tą, jednego plate'a. O kurde.
too easy.
Dobrze. Wybejtowane do Michaela.
No looking back.
<laughs> Dobrze. Nie ma, jak się dam, to ci powiem. No i koks. Myszkę masz w prawej? Nie, no to jest ten, to jest y, jakby pozbawienie się skilla. Ty, dobra, kupimy buty pod szybkie bieganie, moi drodzy, i zagramy ten build, który wam gdzieś tam, no nie wiem, czy obiecywałem, ale spróbujemy sobie zagrać BOTRK na shortów, zobaczymy, czy to działa jeszcze. Mamy T P K ogólnie, Michael jedzie na mida, przyda się. W końcu jungler, który coś robi, nie jak jakieś tam ścierki.
Only fools hesitate.
Także koks generalnie. Można cię dodać na łeście? Nie można. Trzeba mieć do tego kupionego wspierającego wysokiego. Dobra, bo tam widzę, że Michael coś, coś kombinuje.
I've made my choice.
Patera. Ale kurde, nie patera. Niestety. Chciałem, chciałem wyczekać. Chciałem wyczekać, że Q rzuciła, ona mnie wybejtowała i nie rzuciła Q. No i widzicie, i to jest ta zagadka właśnie, to jest ta zabawa w graniu na Lux. Ty czekasz, żeby ona Q rzuciła, a ona czeka, żebyś ty się podłożył.
No widmo, ja nie wiem, czemu ty nie masz. Kurde, dobra, tepam na mida. Trzeba się od, odkuć. Odkuwamy się, odkuwamy, odkuwamy, halo. O... No i co? No i nie wiem co. Dobra, przesuniłem się trochę. Ten jest sfragowany. Kurde, mam szum poza cztery.
Why? Because I
O, chodź tu. No dobra. Kanon będzie ważniejszy niż ona. Co w lidze oddaje nam idzie teraz? Katarina. Nigdy nie przestała oddawać.
ready for
Michael, bo tankowałem, no spokojnie. Kurde, ale ona kisi tego stuna, dobrze, w sensie dobrze gra, ciężko ją ograć, bo już teraz się nauczyłem, że po prostu będę ją kasował. Ale spoko. Kurde, ale... Ale mi zainstalował. Dobra, to tu, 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 dawaj to.
intriguing.
Robimy w takim razie. To jeszcze tego barda złapię. Ci, widzowie. Polowanie na barda jest. Bard będzie upolowany. Tylko na szybko trzeba go zrobić jakoś, nie wiem jak. Dobra, no tak, powiedzmy. Polowanie na barda zakończone pomysłem. I ta, yy, ta nuta z yy, tego, z G T A San Andreas teraz powinna wjechać. Za Mission Complete. Zawsze zakochany w Katarinie? Nie, zakochałem się... Nie, no w sensie ciężko to nazwać, ale jakby gdzieś to streamy trochę zdeterminowały to, żeby była Katarina, a nie coś innego. Bo raz, że Kata jest widowiskowa, dwa, że jest w stanie nam gry wygrywać i to czasem jeden na pięć w bardzo fajnym stylu, także to jest w ogóle super. Mission passed, bez kitu. No i zastanawiam się, co teraz z nią, wiem, co zrobię, rzucę jej Q. <laughs> Jak jestem szybki w ogóle. I teraz z nią wjadę. Ty, Mendo. Oj, dobra, nic nie wjeżdżam. Nigdzie. Tu jest ona gdzieś, tu.
Keep friends close, enemies distant.
Dzięki, Michael. Oj, oj, oj. Aj, chciałem ten.
Nara! Nie! Dobrze. Nie! No nie! <laughs> Zakończone pomysłem? Michael ma tutaj King Ramusa, czy co? No tak by było. No, King Ramus jest grany. A co, Krystian, że od kiedy gram katą? No tak, kurczę, już dwa lata. Nie, co ja gadam. Lekko ponad rok. Tak by było. No dobra, dawaj tego na shortufa. Chociaż? No dobra.
Because I can.
Tu mi jeszcze zabraknie, zostawię to. Nie mam T P K, spróbuję przejść się na bota. Zobaczymy, czy coś tutaj sensownego będzie. Git build na Yasuo? No, myślę, że koks. To, co na katę się buduje, to na każdego czempiona powinno działać. Czego złapie? Czy on mi Sautosa zabrał? Mojego fraga? No fajne są obrażenia. Bardzo lubię Botrka, dlatego że slowa daje. Siema, Kubiksonek. Ciekawe, czy Riftmaker tutaj odda. Powinien w teorii. Dobra, cofniemy się na shortów tutaj wiedzie. Chciałem jeszcze tutaj grampa zrobić, ale niestety nie ma. Dobra, tu Ramus jakiś nieśmiertelny. trzysta armora. Na shortów na rejon wjeżdża. I lecimy na topa. Masz maestri na kacie, masz w opisie. Zerknij. Mm, mm, mm. Dobra, Garen. Tutaj miesza. Czy mam jakieś obiektywy tu do zrobienia? Nie, no to... Dobra, wracam na mida. Nie będę tam leciał, bez sensu, żeby się grupować. Fajnie by ktoś bota zepchnął, a tego mida też by wypadało, bo... No bo kurde, no jest już siedemnasta minuta. To potworzone, bo to tworzone, a mid jak stoi, tak stał.
Let's dig.
Także... No, <laughs> zostaw mnie, ja pierdzielę. Ile tych jakichś, nie wiem czego. Ile tego wszystkiego, <laughs> tak, tak bym to nazwał. Czy tu Lucian coś strzelił? No ja ogólnie coś tu mogę... Ty, żadnego fraga nie zrobiłem, nie? A nie, jednego zrobiłem.
Never play fair.
Michael jakiś shit talk. Dobry ten Pyke jest. Ten co pojechał. Dobra, ja puszuję, Michael, nie wiem, ja puszuję. Teraz tu mogę, o tu mogę. Tu.
Only fools hesitate.
Kurde, nie mam szumpo, znowu mi się, nie wiem, zużyło. No, widzisz? Gosia, no to jak ja ten. No już starszy pan jestem w takim razie. <laughs> Dobra. Oj. No nie gadaj, żeż! Ty babo. O, następny się urwał z choinki. Dwie sekundy, jedna. No nie, no żeby tej Lux nie było, to może bym jeszcze dograł coś. Ale to nic. Nie wiem, co Pyke wykminił, ale może przeżyje chociaż. Pa, przeżył. I co, Maker rzeczywiście? Dobra. No, bez kitu, no tak to jest. Już trzydziecha to za niedługo, już w przyszłym roku będzie trzeba ten. Nie wiem co. Dobra, życie po trzydziestce się zaczyna dopiero podobno, także chillera. Sia Playson. Dobra, Riftmaker. Lecimy. Riftmaker za tysiąc golda, pójdziemy na topa, no nie wiem, ty, niby oni przegrywają, ale jakoś sobie radzą nieźle. Potrzebujemy chyba mocniej docisnąć, dobrze, że obiektywy mamy w większości. Sia Matthew, jedną gierkę minąłeś, wiesz? Także nic jakoś tam turbo wielkiego. Dobra, oni są na midzie. Powiem wam, że bardzo wkurzający jest ten przedmiot na Lux. Ta korona. W ogóle, no ogólnie świetnie to zrobili dla mm, dla magów. No ale to jest takie nieprzyjemne jak grać asasynami, że to jest hit, nie? Ktoś to złoży, no i, i co? I nie wejdziesz w niego. Właściwie niczym nie wejdziesz w przeciwnika, bo trzeba po... Kurde, chciałem tam tepnąć, akurat wart mi zniknął, nie? No ale sadgę. No dobra, to będziemy puszować topa w takim razie.
Ready for trouble?
No Gosia, tak to jest. Niestety. <laughs> Już bliżej niż dalej. Do takich decyzji. Dobra, tepam, tepam tam. Tepę Karquela, widzowie. No dobra. Nie wiem, o co chodzi, nic nie zrobiłem. Okej. Garen robi garenowe rzeczy.
Siema, co robisz, Garen? On mówi demacja. No to mówisz, okej, I got you, boy.
Never play fair.
No, dwadzieścia cztery lata. A w poniedziałek był live? Nie, nie było, nie było, nie, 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 bo mnie nie było w Warszawie. <laughs> Ale masz wyjebany build? No koks, <laughs> kurde, bez kitu. Dobra, no ale to już coś w kupę się zlepiło, nie? Teraz. Te buty Swiftnessy całkiem nie najgorszy pomysł, ale trzeba kupić ten. E, Merkury ogólnie, siema Playson. Tutaj za dużo walk, w sensie to jest okej, ale wydaje mi się, że już powinniśmy zamykać ten mecz, jest czterdzieści do siedemnastu. Ale tym Michaelem pojechał szybko.
I'll be
<laughs>
Only fools hesitate.
Co on biegnie? Ty, ale fajną koronę ma na tym Ramusie. Taki potężny rekal. Dwóch potężnych graczy. Dobra, trzeba to robić chyba, co? Kupimy sobie to, kupimy Warda, bo czemu nie? Żadnego jeszcze nie kupiłem dzisiaj. Zbudujesz Essence Reaver przynajmniej, hybryda. Eee, prędzej Lichbane'a bym złożył, tak szczerze. Powiem ci, że ten Albion to turbo giera jednak jest. No jest koks, tylko ten początek jest strasznie taki useless. Ale potem po prostu, no Albion jest w pytę. Strasznie. O, tu zamieszał tym Twitcherem. Ła! O, to był! Halo! Chodź tu! No i co? I nic. Warda trzeba było mieć tam. Dobra. Dobra, walimy się, Gala Fighter. O kurde, ty, z tym to się chyba nie walę, Gala Fighter. On jest silny, bo to jest Mordekaiser. On mógłby mieć zero piętnaście, tak by mnie natłukł pewnie. Kiedy będzie Riven grana? Nie wiadomo, zobaczymy. No tutaj chłopaki fikoła zakręcili. Eleganckiego. O, super, zbiła mi to. Znaczy zbiła, zbił jej to. No ale jak chłopce na spacer chodzi w moje sztylety, to trochę jakbyście wychodzili na spacer w Katowicach, jak jest smok. Nie, <laughs> nie polecam. O kurde, Michael co szukał. Jadę, jadę z wami. I z duchem twoim, dawaj. Let's go. Oj, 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 oj. No, nie żartujcie nawet co ze mnie. Dobra, Michael, tankuj to.
No nie, prawie. Grałeś Diablo dwa, mój pan od informatyki gra, no ja też gram. Lepsze. <laughs> Lux lepsze, ewidentnie. Jak w Krakowie albo w Łodzi w nocy, no bez kitu. Mm, no dobra, ty, ale nie coś twardzi. I pytanie, co, jakiś Void Staff? Tutaj? Nie. Lichbane. Musi być Lichbane w tym buildzie, bo ten build jest ten. Nie, no właśnie nie Essence Reaver, będzie Lichbane, bo Lichbane y, odda. Fest. On tak odda, że ja pierniczę. Garen co solo smoka zrobił, petarda.
Never play fair.
No widzisz, widmo, to jest to, o czym mówiłem. Wytłumaczę ci później. Dobra, zaraz będzie tutaj. Ten, zaraz będzie Lichbane, wjedzie na rejon. Dobra, kupiłem sobie Lichbane'a, on powinien fajnie tutaj potencjalnego one-shota podnieść, którego nie ma w buildzie pod piorun. Nie, pod Conqueror, co ja mówię. Dobra, tepnę się tu. Nie wiem, czy mnie widać. Może nie. Zasuwam. Dobra, no to puszujemy topa. O, pięćset z Shumpo. Łatwiutko. Keks. Keks? <laughs> Keks na święta. Koks. Chciałem powiedzieć K W, a później Koks i <laughs> wyszedł Keks. No cóż, no Rammus difference, ewidentnie. Dobra, napisałem, co wiedziałem na ten temat. Siema, Jajkop. Kiedy ten skin do katy na święta? Nie ma. Nie ma, pieniędzy nie ma, Mikołaj nie oddaje. Wow. To jest. To teraz P cztery od razu. Ja plus dwadzieścia ile dostałem? Plus... Ja plus dwadzieścia jeden. I tak nieźle. Siema, Quebec.